I słuchajcie, tak powstał niesamowity koncept. Z tych wszystkich rozkmin, które zajęły nam mniej więcej pół roku, powstał koncept tego, żeby zbudować instytut. Kanał napędzają sellwise, doradztwo i szkolenia w sprzedaży oraz marketingu B2B, adwise, agencja marketingu B2B, hirewise, rekrutacja specjalistów oraz dyrektorów i Let's Automate, automatyzacja procesów biznesowych. Więcej znajdziesz na wisegroup.pl. Cześć, witajcie. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku programu Wise Business School, w którym opowiadam o trudnych biznesowych zagadnieniach w zrozumiały sposób. Dzisiaj odcinek bardzo nietypowy, dlatego że przez ostatni rok w podziemiach przygotowywaliśmy premierę nowej marki, o której za moment się dowiecie, chociaż pewnie gdzieś tam z miniatury coś już podejrzewacie. Opowiem Wam o tym, jak wyglądało wymyślenie tej marki, co po drodze musieliśmy zrobić, jaką drogę musieliśmy przejść i dlaczego zajęło to aż rok. Dla wszystkich z Was, tych, którzy chcą tworzyć nowe firmy, może być to inspirujące, ale też dla tych, którzy rozbudowują swoje dojrzałe organizacje, to, co robi ta firma, może się okazać dla Was bardzo przydatne, więc też zostańcie na część merytoryczną. Zacznę od tego, że od mniej więcej 2 lat ja i Marcin Grela współprowadzimy dla części z Was znaną Akademię Sales Angels, czyli miejsce, które ja i Marcin stworzyliśmy, aby mogli tam się szkolić dyrektorzy sprzedaży, handlowcy oraz szefowie marketingu. Na dzisiaj są tutaj 3 kierunki. I teraz to, co z Marcinem na samym początku zrobiliśmy, to stworzyliśmy akademię, która miała przede wszystkim sprawdzonych wykładowców z społeczności Sales Angels. Tam, gdzie wy ocenialiście wysoko ekspertów, tam tych najwyżej ocenionych zapraszaliśmy do akademii i robiliśmy to trochę na kształt studiów podyplomowych. To znaczy mieliśmy około 24 osoby na kierunku, przez 5 miesięcy oni przyjeżdżali do Warszawy na zjazdy i dowiadywali się wszystkiego, co powinni wiedzieć jako dyrektorzy sprzedaży, handlowcy czy dyrektorzy marketingu. I teraz co ciekawe, to co wyszło nam w trakcie i przez 2 ostatnie lata się okazało, to okazało się, że jedną z największych wartości tej szkoły jest to, jacy ludzie tam przychodzą. To znaczy okazało się, że na przykład na kierunku szefów sprzedaży, bo tam to zaobserwowaliśmy na samym początku, okazało się, że szefowie sprzedaży i właściciele też przy okazji z bardzo wielu różnych firm mają dokładnie te same problemy i integrowanie ich ze sobą bardzo mocno pomagało im realizować swoje cele. Ale już abstrahując od tego, że ta wiedza była nowoczesna, była spójna, Akademia Sales Angels miała kilka problemów, na które napotkaliśmy właśnie prowadząc ten biznes. Pierwszym problemem okazała się być nazwa. Wyobraźcie sobie, że skoro Marcin miał społeczność Sales Angels, okazało się, że ludzie, którzy nie znają społeczności Sales Angels, na przykład sponsorzy, którzy dawali budżet swoim dyrektorom czy dyrektorom marketingu czy sprzedaży na uczestniczenie w tych programach, zadawali pytanie, czy to jest MLM, <laughs> bo nie wiedzieli, czym jest społeczność Sales Angels. I w sumie, jakby się nad tym zastanowić, Akademia Aniołów Sprzedaży, no jakby rzeczywiście mogło to brzmieć nieco dziwnie. Drugą rzeczą, drugim problemem, który mieliśmy mieliśmy w samym trakcie, to mieliśmy problem bardzo praktyczny. Okazało się, że Akademia Sales Angels jest tylko i wyłącznie, ja wam to pokażę, została zaprojektowana jako biznes, który tylko i wyłącznie gromadzi obserwatorów sellwise, moich obserwatorów gromadzi obserwatorów Marcina i członków jego społeczności Sales Angels. I dopiero tutaj wychodzą nam, nazwijmy to, kursanci. I to jest ciekawy problem biznesowy, dlatego że kiedy zakładaliśmy ten biznes nie do końca wpadliśmy na to, że może on być taką barierą. To znaczy, że tak naprawdę nie wychodzi on do nikogo więcej oprócz mojej niszy i niszy Marcina, mojego wspólnika, z którym to robimy. I teraz ten problem, oprócz tego, że Akademia była dla niektórych nieznana, jeżeli chodzi o nazewnictwo, okazał się być kluczowym w kontekście zmiany. I teraz co wymyśliliśmy? To jest, słuchajcie, bardzo ciekawe, bo poszedłem tropem, projektując ten biznes, tropem tego, że de facto całe wisegroup, czyli wszystkie moje firmy docierają do B2B i to są zazwyczaj firmy produkcyjne, średnie, to są właściciele, dyrektorzy, menadżerowie, właśnie pracujący w tych firmach. I teraz na warsztacie, rozkminiając się nad przyszłością Akademii, okazało się, że zaczęliśmy szukać zupełnie innej buyer persony. No bo skoro w tych programach uczestniczą specjaliści i to oni się tego uczą, doszliśmy do bardzo prostego wniosku, a mianowicie do wniosku takiego, że musimy kompletnie inaczej skierować retorykę Akademii. Akademia tak naprawdę powinna mówić trochę jak B2C, do tego specjalisty, do tej osoby, która chce rozwinąć swoje kompetencje. I to był ciekawy trop, dlatego że jeżeli dołożymy do grupy piąty biznes, który ma zupełnie inną buyer personę, to teoretycznie uzyskamy ten cel, że ona wyjdzie, ten biznes wyjdzie nam poza grupę, do której obecnie docieramy. I zaczęliśmy szukać, czym takim, jak przyciągnąć, jakim lejkiem przyciągnąć ludzi właśnie z B2C. Jak doprowadzić do tego, żeby ściągnąć ludzi spoza niszy, do której ja docieram i do której dociera Marcin, żeby oni finalnie mogli trafić do akademii. I to jest, słuchajcie, bardzo ciekawy, bardzo ciekawy trop, którym poszliśmy. Jak to zbudować? W międzyczasie historia jest niesamowita, dlatego że ja zacząłem pisać książkę. Część z was wie, że książka powoli powstaje. I pisząc tą książkę, <laughs> ja tutaj narysuję, miałem bardzo duży problem z tym, że w ramach tej książki musiałem się powoływać na badania pochodzące ze Stanów. I z uporem maniaka zacząłem poszukiwać instytutu, który badałby sprzedaż i marketing tu, w Europie. I co znalazłem?
Zgadza się. Guzik znalazłem. Czyli na tym etapie mieliśmy bardzo dwie ciekawe rzeczy. Czyli mieliśmy pierwszą lukę. Nie mamy badań. Gdzie są badania z Europy? Czemu mamy badania tylko Stanów? Czemu ciągle mówimy, że amerykańscy naukowcy udowodnili, że? Bez sensu. No i mieliśmy drugi problem, czyli szukaliśmy lejka, który by przyciągnął ludzi na kierunki i był spoza naszych nisz, spoza naszych grup. Dwa ciekawe tropy. I teraz co się okazało? Może inaczej, zanim to zmarzę. Czy badania mogą być tym lejkiem? Jeżeli założyłem sobie, że jestem specjalistą, który operuje w Polsce, czy chciałbym jako specjalista, dyrektor, menadżer, kierownik, właściciel, ktokolwiek, znać aktualne dane z Polski, jak kupuje polski B2B, jaki jest polski rynek handlowców B2B, co dokładnie działa w marketingu B2B tutaj, w Europie, w naszym regionie. Przecież jako specjalista to jest dla mnie absolutnie kluczowa wiedza. Jeżeli się tego dowiem, to będę mógł tego użyć na prezentacjach z zarządem, będę mógł dostosować strategię mojej firmy. Jeżeli będę znał badania z mojej niszy, będę mógł lokalnie tutaj w swojej firmie wykazać się czymś, czego po prostu nikt nie wie, bo pozyskałem wiedzę z aktualnych badań. I słuchajcie, tak powstał niesamowity koncept z tych wszystkich rozkmin, które zajęły nam mniej więcej pół roku. Powstał koncept tego, żeby zbudować instytut. Ja sobie pomyślałem, że jeżeli my mamy biznes doradczy, biznes egzekucyjny w postaci Adwise'u, Hirewise'u i też Let's Automate, no to badania, jeżeli jako grupa będziemy w stanie badać dodatkowo rynek, no to jeszcze bardziej zyskujemy na wiarygodności. Założenie instytutu wydaje się być dobrym pomysłem. I rzeczywiście tak się stało. Spotkałem się z Marcinem, moim wspólnikiem z Akademii i zaczęliśmy, że tak powiem, pogłębiać temat instytutu i tego, w jaki sposób zbudować instytut. I muszę wam powiedzieć, że budowanie instytutu, nie mając pojęcia o tym, jak zbudować instytut, jest bardzo, ale to bardzo ciekawym zadaniem. A mało tego, robienie badań rynkowych, nie wiedząc, jak się robi badania rynkowe, jest jeszcze ciekawszym, ale do tego za moment wrócę, bo i ten problem rozwiązaliśmy. I słuchajcie, byliśmy po rozmowie z Marcinem, na której nakreśliliśmy taki piękny pomysł, że skoro nie ma badań lokalnych, to w ten sposób pozyskamy ruchy z B2C, bo jeżeli ich nie ma, to ludzie powinni być absolutnie zachwyceni, że dowiadują się, jak to wygląda u nas. I jednocześnie dla tych ludzi będziemy mogli pokazać nasze kierunki akademii i dać akademii możliwość rozwoju nie tylko teraz, ale na dziesięciolecia w przyszłość, jak już dawno mnie na świecie nie będzie. I dokładnie z taki koncept klepnęliśmy z Marcinem, moim wspólnikiem. Będziemy robili badania, one będą przyciągały ludzi i będziemy na to robili kierunki. No i słuchajcie, widzimy się dzisiaj.
Minęło mniej więcej 1,5 roku, od kiedy wbiliśmy i mamy oto instytut. To jest tak piękne, słuchajcie, od samego pomysłu do tego, co widzicie teraz, mija rok. Instytut nazywa się irsm, Instytut Rozwoju Sprzedaży i Marketingu, który, tak jak wspomniałem, co robi instytut? Robi akademię i badania. Czyli ten pomysł, który pierwotnie mieliśmy, się ukonstytuował. I przenieśliśmy tutaj wszystkie nasze trzy programy, czyli program dla zarządzających sprzedażą, dla handlowców i dla zarządzających marketingiem. I mamy dzięki temu też miejsce na programy na przyszłość. Sama nazwa na dzisiaj jest znacznie bardziej zrozumiała dla osób, które nie znają na przykład społeczności Sales Angels, Instytut Rozwoju Sprzedaży i Marketingu. Także ten problem też udało nam się rozwiązać. I uwaga, przeprowadziliśmy już pierwsze badanie. I teraz wracając do samego projektu Instytutu, dlaczego to zajęło rok? Spójrzcie, okazuje się, że musieliśmy zrobić identyfikacja, czyli zbudować tożsamość samego instytutu. Czyli musieliśmy opracować, w jaki sposób ten instytut będzie wyglądał. Użyliśmy tutaj akurat bardzo skandynawskich kolorów, takich trochę, trochę zieleni, dużo pasteli, kolorów, które nie wyglądają jak taki zimny, biały instytut z naukowcami, tylko w miejsce, w którym ludzie chcieliby bywać. To jest pierwsza rzecz, identyfikacja, zajęcie się nią zajęło nam bardzo dużo czasu. Następnie <laughs> musieliśmy się dowiedzieć, jak robić badania. I tutaj użyliśmy najlepszej metody, jaką jesteśmy w stanie użyć jako przedsiębiorcy. Znaleźliśmy człowieka, który zna się na badaniach i potrafi je robić. Na teraz nie będę zdradzał, kto to jest, natomiast jesteśmy w bardzo, bardzo strategicznej współpracy. My, ten człowiek, jego zespół i to on nauczył nas robić badania i to on wniósł całą techniczną stronę realizacji badań. Jest to człowiek, który robi to od wielu, wielu lat i przeprowadził setki, jeżeli nie tysiące badań w tym kraju, które badały bardzo wiele różnych obszarów. I słuchajcie, samo pozyskanie tej osoby i wiedzy, jak robić badania, zajęło nam parę dobrych miesięcy. Następnie trzeba było zrobić pierwsze badanie. I to, słuchajcie, była przygoda. Dlatego, że aby zrealizować pierwsze badanie w instytucie, czyli badanie, jak kupuje B2B w Polsce, ono jest już przeprowadzone. Mamy wyniki, ale jeszcze wy dzisiaj jeszcze się z nim nie zapoznacie. Premiera będzie za około miesiąc, półtora. Tutaj dokładnie, dobra, 4 września będzie premiera, więc jeszcze moment. I też na tym kanale pojawi się odcinek, gdzie dokładnie omawiam to badanie, ale przeprowadzenie badania, jak kupuje B2B w Polsce, było niesamowicie trudne, dlatego że musieliśmy określić, jaki jest stosunek małych, średnich i dużych firm w Polsce. Musieliśmy odwzorować próbkę badawczą i przebadaliśmy ponad 320 firm i ich zakupy z bardzo wielu branż, z branż tradycyjnych, nowoczesnych, dużych firm, małych i średnich. Opracowaliśmy wyniki i mamy je przygotowane w formie raportu.
Raportu, który bardzo konkretnie mówi, co te rzeczy z tego badania mogą oznaczać dla waszych firm. Jak powinniście dostosować swoją strategię, co powinniście akcentować, kiedy klienci najczęściej przerywają zakup, co ich zniechęca, jakie zachowanie handlowca zniechęca ich do zakupu. To jest absolutnie niesamowite, kosmiczne badanie. I przeprowadzenie tego badania wiązało się z tym, że musieliśmy przygotować merytorykę, co chcemy zbadać. Potem trzeba zrobić samo badanie, dotrzeć do tych firm, przekonać ich do rozmowy, przeprowadzić tą rozmowę. Potem trzeba opracować wyniki, przeanalizować te wyniki z 1000 perspektyw. A na koniec trzeba przeprowadzić zrobienie tego w formie PDF-a, tak żebyście mogli pobrać to i sobie to przeanalizować. I teraz zwróćcie uwagę, że od pomysłu na instytut do tego momentu pewnie mija już rok, żeby w ogóle to doprowadzić. Gdzieś po drodze jest strona www, social media, wszystkie te rzeczy, które teraz mogę wam pokazać, że one działają. To znaczy, że jak jest strona instytutu, to ona jest, można tutaj wejść, poczytać i to jest niesamowite. <laughs> Bardzo dużo pracy. Strona www, no i ostatecznie premiera. I teraz, co nam z tego wyszło? Wyszło nam z tego coś bardzo ciekawego, bo tak naprawdę z pierwotnego problemu, czyli tego, że chcemy wyjść poza naszą bańkę, chcemy stać się nazwani w sposób bardziej rozumiały dla szerszej grupy, narodził się zupełnie kosmicznie nowy biznes i pomysł na ten biznes. Dlaczego? Dlatego, że teraz się okazało, że oprócz tego, że rzeczywiście możemy docierać tymi badaniami do B2C, to tak naprawdę z jednej strony klienci mogą u nas kupić akademię, czyli miejsce, gdzie rzeczywiście zdobywają swoje kompetencje. Dyrektorzy, specjaliści, dyrektorzy marketingu. Miejsce, w którym mam głęboką wiarę w to, że kształci ich najlepiej i najbardziej nowocześnie w tym kraju. Mamy kadrę, którą było bardzo, ale to bardzo, bardzo trudno pozyskać i co ważne, każdy kierunek ma kierownika merytorycznego, który dba o spójność wszystkich poszczególnych dni. Ale zwróćcie uwagę, że narodziła się druga noga, ponieważ okazuje się, że te badania można też kupić. To znaczy jest badanie oczywiście do pobrania bezpłatnie, ale jest jego znacznie szersza wersja, która właśnie tym specjalistom może pomóc w dostosowaniu swojej strategii, zarówno sprzedażowej, jak i marketingowej, jak i argumentacji w ofertach i bardzo, bardzo wielu innych obszarów do tego, w jaki sposób to będzie wyglądało w waszej firmie. I teraz jest to absolutnie niesamowity punkt, bo kiedy planowaliśmy robić badania i tylko doprowadzić do tego, że te badania przyciągają nam klientów, to okazało się, że absolutnie nie da się na tym zarobić, bo badania są po prostu strasznie drogie. No ale teraz, skoro one są strasznie drogie, to czy jest część klientów, która będzie chciała je kupić?
Podejrzewam, że tak. Czy tak będzie, to się oczywiście dowiemy, ale podejrzewam, że bardzo, bardzo wielu menadżerów będzie chciało mieć dostęp do danych z tego rynku, szczególnie po zobaczeniu tej bezpłatnej części badania, którą będzie można pobrać dla wszystkich. I czy to jest rozwiązanie problemu? Jest. Dlatego, że my dzięki temu, że pobierzemy niewielką kwotę za to badanie, możemy zrealizować ogromne badania pożerające setki tysięcy złotych i dostarczać wiedzę znacznie lepszą i znacznie szerszą do rynku. I z tego wszystkiego narodziła się trzecia, najbardziej czadowa linia biznesowa, czyli badania na zlecenie. Bardzo często w firmach naszych klientów jest taki problem, że ktoś na przykład chce wyjść na rynek niemiecki. Ale żeby wyjść, musi wydać kilka milionów złotych. Dlatego, że inwestycja, handlowcy, infrastruktura i wiele innych rzeczy. I teraz okazuje się, że z badań w tym kraju, jak już weszliśmy w ten rynek, korzysta bardzo wiele największych podmiotów. Badają na przykład, gdzie produkt powinien leżeć na półce, albo jak kolor opakowania wpływa na sprzedaż. To są bardzo szczegółowe badania. I teraz okazuje się, że my w ramach instytutu możemy również zbadać, czy rynek niemiecki jest potencjalnym rynkiem dla danej firmy. Czy ci klienci, do których chcecie dotrzeć, mają te potrzeby, które myślicie, że mają. Czy ci klienci kupują te produkty, ile ich kupują, co kupują jeszcze oprócz nich. Czyli tak naprawdę zamiast wydawać miliony na wyjście gdzieś w jakieś miejsce rynku, możemy przeprowadzić po prostu badanie, które odpowie nam na pytanie, czy to jest dobry pomysł. I to jest, słuchajcie, niesamowite. Jest to pierwszy instytut badawczy dla sprzedaży i marketingu B2B w Polsce. Dane i fakty dają lepsze zrozumienie rzeczywistości, lepszą strategię, a co za tym idzie, lepsze wyniki. I rzeczywiście, jeżeli ktoś z Was potrzebuje indywidualnego badania, to na irsm.pl znajdziecie miejsce w zakładce badania, w której możecie to wypełnić. Ale już abstrahując od tego, jest to absolutnie niesamowity i piękny case, w którym przez półtora roku w zaciszu biznesu, kanałów i wszystkich firm budowaliśmy instytut, który na dzisiaj ma ekipę badawczą, ma identyfikację, ma stronę internetową, ma przemyślane procesy, ma 3 sprawdzone programy. W każdym z nich uczestniczyli uczestnicy i każdy został wysoko oceniony. Ma już zrealizowane pierwsze badanie i okazuje się, że to wszystko wyniknęło z dwóch prostych problemów. I analizy tego, jak wyjść poza naszą bańkę oraz analizy tego, co zrobić z tą nazwą, której <laughs> nikt nie rozumie i nie wie, o co z nią chodzi. I ten odcinek z jednej strony pozwala Wam poznać nowe dziecko, czyli irsm, ale z drugiej strony zachęcam Was do właśnie takiego myślenia o swoich firmach, czyli analizowania problemów, ale rozwiązywania ich nie z perspektywy tu i teraz, tylko z perspektywy dziesięciolecia. Co będzie z tą akademią za 10 lat? Co zrobić dzisiaj przez półtora roku albo rok, żeby ona mogła rosnąć skutecznie przez kolejnych 10, 15, a nawet i 20 lat? Jak zbudować model biznesowy, który jeżeli nie stać nas na prowadzenie badań za darmo, to w jaki sposób to zrobić tak, żeby dać wartość ludziom i żeby oni nawet jeżeli zapłacą, to żeby zapłacili za to chętnie, a żebyśmy my mogli robić lepsze badania. Jak na przykład wymyśleć linię biznesową, która wydaje się być super potrzebna, ale w ogóle na nią na początku nie wpadliśmy. No i w końcu, jak sprawić, aby akademia i nasze programy w naszej szkole rosły przez wiele, wiele, wiele lat. Zachęcam Was do tego, żebyście sobie weszli na irsm.pl, zobaczyli nasze nowe dziecko i wszystkie prace, które tutaj zostały wykonane. Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie. Czy waszym zdaniem Instytut Badawczy sprawdzi się w tym segmencie? Jestem ciekawy waszych opinii, chętnie wezmę udział w dyskusji. No i cóż, trzymajcie za nas kciuki. A dla tych z was, którzy chcą się rozwijać, koniecznie zgłoście się na jeden z programów. Tutaj możecie o nich przeczytać znacznie więcej, zobaczyć, jak dokładnie odbywa się program, jakie ma zjazdy, kto je prowadzi, kiedy startuje najbliższy semestr, czego się w ramach tych programów dowiecie i tak dalej, i tak dalej. To tyle w tym odcinku. Kłaniam się Wam nisko. Do zobaczenia za tydzień. Cześć.